Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. Ja się nazywam Agnieszka Witkowska i jestem architektem porządku. Jeśli oglądasz ten film, to wielce prawdopodobne, że pracujesz właśnie z moim planerem Wszystko w porządku. I na dziś przypadł dzień czyszczenia jakiegoś sprzętu. Po co regularnie czyścić suszarkę na pranie? Nie tylko po to, żeby nie latały nam wszędzie kłaczki, nie tylko dlatego, że zapchają nam się filtry, ale po to, żeby ta suszarka nie przesuszała nam ubrań. Nie przesuszała, czyli nie kurczyła. Zaczynamy czyszczenie suszarki. Zaczynamy od czyszczenia pojemnika na skropliny. Jeżeli nasz pojemnik na skroplinę jest tym głównym pojemnikiem, to warto go oczywiście po każdym suszeniu po prostu przepłukać. Jeżeli suszarka jest podłączona pod odpływ, to tutaj zbiera się odrobina kurzu, więc warto to od czasu do czasu przetrzeć. Używam płynu uniwersalnego i przecieram ścierką. Moja suszarka posiada system AutoClean, to znaczy, że filtr na kłaczki, który standardowo znajduje się w każdej suszarce i który zbiera em, kłaczki z ubrań i wszelkie pyłki, znajduje się tutaj i jest takim filtrem suchym. U mnie ten filtr jest mokry. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Najpierw demontuję pierwszy filtr. Tutaj nie ma tej siateczki, która standardowo znajduje się w suszarkach. Wkładam go sobie tutaj i otwieram dolną klapę, w której mam kolejne filtry. Wysuwam. Tutaj jest taki filtr, który jest właśnie bardzo podobny do tych, które znajdują się w standardowych suszarkach, ale tutaj już te kłaczki są wilgotne, więc nie mogę potraktować tej części na przykład odkurzaczem. Ze środka wyciągam ostatni filtr. To jest to miejsce, gdzie można powiedzieć, że mieszkają kolejne buldogi francuskie. Tutaj na dole mamy jeszcze trochę wody i kłaczków, więc zajmę się tym za chwilę po filtrach. To wszystko po prostu zdejmuję ręką, wyrzucam, natomiast filtr wrzucę sobie tutaj. Natomiast ten filtr tak wstępnie oczyszczony e, zabieram pod bieżącą wodą i domywam to dokładnie.
Zanim włożę z powrotem czyste filtry, wyczyszczę to miejsce, w którym się znajdowały. Użyję do tego papierowego ręcznika, dlatego że na dnie znajduje się woda. Wkładam do środka i wyłapuję te osady, które się tutaj pojawiły. Dwie ważne zasady montażu takich elementów. Po pierwsze, wkładamy je w odwrotnej kolejności niż wyjmowaliśmy. Po drugie, jeżeli dana rzecz była mokra, kiedy ją wyjmowaliśmy, to również mokrą możemy schować. Natomiast jeżeli podczas wyjmowania była zupełnie sucha, tak jak na przykład w tradycyjnych suszarkach, to wtedy montaż i używanie tego sprzętu będzie możliwe dopiero wtedy, kiedy dany element wyschnie. U mnie te elementy, które znajdują się na dole, były mokre, są mokre teraz, mogę je spokojnie zamontować i od razu korzystać z suszarki. Najpierw ten pierwszy był, ten drugi, zabezpieczam, zamykam i tutaj na górze zostały mi jeszcze takie kłaczki, które są suche. To samo dotyczy drzwiczek, a z tym poradzę sobie za pomocą odkurzacza. Teraz zakładam już czyściutki, suchutki filtr i zapraszam do bębna. Ostatni etap czyszczenia suszarki to czyszczenie bębna, ale nie tylko. Będziemy czyścić też ten tutaj znajdujący się sensor wilgotności. On jest kluczowy, aby nasza suszarka nie przesuszała nam ubrań. Co się dzieje, kiedy suszarka przesusza nam ubrania? Kurczy je i mamy w kilku rozmiarach mniejsze spodnie i bluzki. Nie dlatego, że przytliśmy, tylko dlatego, że po prostu suszarka skurczyła nasze ubrania. W takim razie zabieramy się za czyszczenie całego bębna i tego sensora. Możemy użyć do tego na przykład płynu do dezynfekcji, żeby miał dużą ilość alkoholu albo octu. Spryskuję i czyszczę. Gotowe.
No, fajne. Tylko weź pamiętaj, jak często wykonywać takie czynności. Spokojnie, jeżeli pracujesz regularnie z moim planerem, to w odpowiednim czasie pojawi się tutaj ikonka przypominająca o czyszczeniu sprzętu. Możesz spać spokojnie. No, chyba że nie wiesz, co to jest planer porządkowy, wszystko w porządku i nie zaśniesz, póki nie dowiesz się, co to takiego. Planer porządkowy Wszystko w porządku to domowy, niedatowany planer, w którym znajdziesz gotowy plan sprzątania domu. Cotygodniowe, comiesięczne, gruntowne i okazjonalne listy porządkowe, które sprzyjają dzieleniu się obowiązkami domowymi w rodzinie. Porady, miejsce na planowanie posiłków i zakupów, instrukcje czyszczenia sprzętu, Habbit trackery, które pomogą Ci wyrobić i utrzymać nawyki porządkowe. Krótko mówiąc, to co potrzebne, aby było wszystko w porządku. Link do planera znajdziesz w opisie tego wideo. Niech Wam się dobrze układa i niech będzie wszystko w porządku. Do zobaczenia!